No to zaczynamy kolejny odcinek, także witamy Was ponownie z wujkiem na kanale Artur GT.
Siemano.
Siemano wuja, siemano. <laughs> Artura GT. W kolejnym odcinku. <laughs> Też się zawiesiłem. W kolejnym odcinku kolejne wykopki, kolejne poszukiwania, kolejna nadzieja na znalezienie coś fajnego. Jak będzie, nie wiemy. Słuchajcie, wracamy do tego naszego lasku, gdzie byliśmy ostatnio, gdzie ten angielski śmietnik taki był. Generalnie tam nic wielkiego nie było, ale dzisiaj jest pinpointer naładowany, jestem wyspany, są chęci, wujek też mówi, że ma pełen power naprawdę, bo w tym lesie naprawdę ciężko się kopie, bo są te korzenie i w ogóle tragedia, ale dzisiaj jesteśmy naładowani energią pozytywną, także zobaczymy, co z tej energii naszej wyjdzie.
Ciężko. Tak.
No i tyle, nie będę przyciągał, bo nie ma o czym tu opowiadać. Ruszamy, oczywiście nowych widzów zachęcam cały czas do tej subskrypcji, do naciśnięcia dzwoneczka, żeby być na bieżąco. I widzimy się w kolejnej relacji tego filmu. Miłego oglądanka. No to zaczynamy, słuchajcie, od pierwszego fanta leśnego. <laughs> Kapsel z butelki po sprajcie. Ale jakiś taki gigantyczny, także nie wiem, co to tu w ogóle była za butla wielka. I też angielska, wujek. Kapsel od angielskiej butelki po sprajcie. Także <laughs> dalej pachnie Anglikami. Mówię kapsel po angielskiej butelce. Po sprajcie, takiej starszej. Oczywiście zabieramy, bo śmieci zbieramy. Hop i lecimy dalej. No to nam się zaczęło. Ja coś tu mam fajnego, ale wujek krzyczy, że ma też coś fajnego. Pokaż, co masz. Fajne to miejsce, mówię, warto to przejść porządnie.
Podkowa, ale coś w środku czerwonego, zobacz.
Pokaż. O kurde.
No.
No ci powiem. Jest to podkowa, coś tutaj jest z tym, musimy to porządnie wyczyścić, także.
No.
Słuchajcie, no fajny fant moim zdaniem. Czyścimy? Czyścimy, kurde, nie? W tym śmietniczku tutaj naszym. Fajnie, zobaczymy tutaj. Nam wyszło. Co wujek? Fajnie, nie?
No.
Fajne znalezisko, słuchajcie, no tak żeśmy to trochę to wodą obmyli. Czekajcie tutaj, bo tu zaciąga dzisiaj strasznie, trzeba na głowę w ogóle, wujek patrzy, żeby coś nam na głowę nie spadło.
No. <laughs>
Bo dzisiaj ostro zawiewa. Słuchajcie, jakaś wpinka, najprawdopodobniej angielska, tak mi się wydaje. Food, klub food, coś tam, jakaś klubowa. Najprawdopodobniej angielska, wujek to doczyści w domu lepiej. Jakaś taka podkowa na szczęście, wpineczka, słuchajcie, no fajnie, coś się zaczyna dziać tutaj. Ostatnio też się zaczęło, ta papierośnica twoja wpadła, nie?
No, no, no.
I wtedy już tak było lepiej, nie? No dobra, fajne znalezisko. Słuchajcie, teraz idziemy do tego mojego znaleziska. Bo jestem sam ciekaw, co ja tam wykopane mam. No wygląda to fajnie, nie? A co to będzie? Bo wiadomo, u mnie jak fajnie wygląda. A, to tylko u mnie. Tylko fajnie wyglądało, wujek.
Aha.
Kapselek, ale taki większy.
Od mleka.
Dobra, co?
Od mleka.
Od czego?
<laughs> Mleka.
<laughs> Od mleka. Dobra, zabieramy do torby. I co? Lecimy dalej. Słuchajcie, no to mamy znak, <laughs> że tu było strzelane. Słuchajcie, wlatuje fajny kawałek pierścienia wiodącego z jakiegoś pocisku.
Ciekawe, słuchajcie. Także jakiś znak jest. No tu, słuchajcie, no lasek jest naprawdę z mega historią. Naprawdę jest mega historią, także wiecie, te historie bywają takie, że naprawdę trzeba to zweryfikować, pochodzić naprawdę grubo. Chociaż jakieś ślady zacząć szukać, tak jak byliśmy raz w zeszłym roku, byliśmy w takim lasku, gdzie było naprawdę totalnie łusek, no każdy sygnał to była łuska. Po jakimś tam godzinie, dwóch odechciewa się wszystkiego. Ale słuchajcie, to tych łusek nie ma, są inne rzeczy, także widzieliście przed chwilą wuja, co walną jakąś szpineczkę angielską. Ja mam taki dosyć konkretny sztuk pierścienia wiodącego, także zapowiada się fajnie. Trzeba weryfikować takie miejsca. Wiadomo, ten las nie jest mały tutaj, możesz pójść sobie, nie wiem, 100 metrów, trafić sygnał, wykopać fajną rzecz. Ale mówię, od czegoś tu trzeba zacząć. Kolejne znalezisko, słuchajcie, ole zalepiona, naprawdę. <laughs> Ta ziemia zajechała totalnie tą łuskę. Jest to najprawdopodobniej łuska od Mausera, tak mi się wydaje. No niestety w takim stanie, jakim ona jest, ciężko to cokolwiek określić. Ale po wielkości, po tej główce tutaj takiej, ta najprawdopodobniej będzie to łuska od Mausera, niemieckiego, może <laughs> jakiegoś innego, ale prawdopodobnie będzie to niemiecki, wiadomo, niemieckie tereny, to jak najbardziej niemieckie łuski od Mausera. Co ty tam, wujek, z czym ty tam walczysz? Co? Co ty tu masz? Masz jakiś sygnał w ogóle tu?
Jest tak.
Nie? O kurde, co to może być? To jest coś ciężkie i twarde, nie?
Rura, kurde.
Rura albo jakaś może mina. <laughs>
To weź kop.
Nie, ja popatrzę, ja tu tylko nagrywam, ja jeszcze ewentualnie troszkę dalej odejdę. <laughs> Kop, kop. Ale to chyba jakieś ciężkie jest, co? Weź to tak trochę łapą przetrzyj to. Kurde, nie to jakieś okrągłe jest?
No tutaj idzie w dół, nie?
Pokaż mi tam, muszę to wymacać tutaj trochę, jak to wygląda. Kurde, ciekawa sprawa. Kopiemy?
No tak, nie?
Kopiemy czy nie kopiemy?
No pewnie, że tak, ty.
Kopiemy. I co? Miało być grubo, nie wujek?
Jest grubo, jest.
<laughs> Miało być grubo, a jest tak jak zawsze. <laughs> Kurde. Ale kiedyś przyjdzie na ten moment, że trafimy coś fajnego. Słuchajcie, no jest nadzieja, mówię, bo ten las cały czas ma tą historię swoją, także no coś musimy tu trafić, nie ma cudów. Oczywiście wiadomo, nie? <laughs> Jak to jest. No nic, mamy tutaj szpadel, łopatę. Wujek, co? Przerwa na małego jednego, nie? I co, będziemy jechać dalej tutaj z tą miejscówką? Co masz, znowu fura? No. Pokaż. No, jest takie stare, nie?
No.
Wiesz co to jest? To jest... No właśnie, co to jest? Nie wiem.
Żuk.
Żuk. <laughs> O, żuk na naszych terenach, wujek żuk chyba. No ale kurde, słuchajcie, ostatnio na tym odcinku z tego lasku też żeśmy tu jakąś furę wygrzepali.
Czerwono, nie?
Jest to stare, o czerwoną, jest to widać, że to stare. Stare, jest nic nowoczesnego, kurde, no i elegancko wujek, jakiś taki pojazd. No dobra, zabieraj, fajne znalezisko kolejne, twoje. <laughs> Ja na razie na pusto.
Kolejne auto. Wykopane, także śmietnik tu jest naprawdę, tych sygnałów tu jest pełno. Się odnaleźć to jest naprawdę ciężko. Wujek co ma? Oczywiście to zabieramy do torby. A ty masz co?
Kapelusz.
Kapelusz. Ale to coś też jest, bo tu widzisz, no masz tą dziurkę.
No.
Też ciekawe znalezisko, kurde. Czego to by mogło być? Ciekawa sprawa.
Pokrywka przygotowana.
Kurde, moje dziurawe łapy, kurde, co to teraz było? No, <laughs> nie wiem, ciężko wyczuć, no ale...
Kacie. Kurek od wanny.
Kurek od wanny. Co? Może być, jakaś uszczelka, guma tu była.
No.
Zabieraj. Bo jak gdzieś tam z oddali walczy. A się trochę przesunąłem w inną stronę, słuchajcie. Coś tu wygląda fajnie. Czyżby kolejny garnek? <laughs> Kurde już. Tych akcji mieliśmy ze dwie takie kopania tutaj. Ale to wygląda ciekawie. Może być garnek, a może być jeszcze co innego. Nie wiem, warto to na pewno rozkopać i zobaczyć, co to jest. Dawaj wuja tą swoją nożą łopatkę. Puszkę po rybach. Zobacz, to fajnie to wygląda. Ciekawe, czy to jakiś kolejny garnek. Spójrz na to. Daj, bo nóż tą nożą łopatkę twoją. Od razu.
No.
Wygląda fajnie.
Aha.
Ale to wygląda mi na garnek. Dobra, słuchajcie, nie będę wam tutaj przeciągał tego, rozkopiemy to, zobaczymy. Ewentualnie się załączę, jak to będzie coś fajnego. Jak nie, wiadomo, no też to wam pokażę. Powiem wam, wygląda to bosko. <laughs> Kurde, nie?
No.
Ale by byłby jaja.
No jak?
No, w końcu, bo kurde ci powiem.
No mój garnek też tak wyglądał wtedy w lesie, kurwa.
No, to jest właśnie to, ale warto to rozkopać.
No.
O kurde.
Co?
Co tu się dzieje? Co to tu jest? Ach, garnek. Będzie garnek. Kopiemy, zobaczymy, co to będzie.
No.
No wygląda naprawdę fajnie. Wygląda naprawdę fajnie. Kurde. Ciężko go tutaj w ogóle, wiesz, tak trafić, kurde, jak on tak podważa trochę.
Mm.
Czy to będzie hełm? Jo.
Ja
<laughs>
<laughs> Nie.
Jest. Jest, ale słuchaj, jest cały w ogóle, zobacz, nie? Ja.
Yeah.
W końcu jakiś hełm się trafił, ty. Po tylu czasach, nie?
Ja ci już nie będę brał na wykopki, nie? Jaka jazda. Ja.
Kurde, mam. Nie, no jest hełm, nie?
Ja. Niemiecki, nie?
No, jest to niemiecki hełm.
Ja.
Ale zobacz, jak on jest jeszcze w stanie fajnym, zachowanym, że on nie w ogóle... Zobaczcie, tych korzeni tutaj jest i on tak jeszcze tutaj w miarę wygląda, nie?
No. Tak go obmyjemy w tej rzece.
No, zaraz go do wody wrzucimy.
Ciao!
Kurde, jest! Jest! <laughs> Trafiony.
Masakra. Gratulation, kurde, to jest...
Elegancko.
Grubo, nie wuja, czy nie?
No.
W końcu, nie?
Grubo.
Po tylu czasu, po tych garkach wszystkich kopania, nie?
No. <laughs> Łopatach, szpadlach.
<laughs> Łopatach, szpadlach, innych cudów w końcu żeśmy trafili.
Ja.
Ale stan jest ci powiem fajny, naprawdę, że on jeszcze nie jest... No tu z przodu jest trochę walnięty, nie?
No. No ale ty on lat leżał w ziemi, nie?
Tu ma TT. No.
Nie oczekujemy tam jakiejś nowości.
Także jest, kurde. <laughs> No i zajebiście, kurde.
<laughs>
Idziemy go zaraz myć do wody, albo może wiesz co, ja go nie będę mył, zostawimy go tak jak on jest.
Może nie, lepiej. Weź, niech on obeschnie, ja myślę.
Niech on obecnie, zaniesiemy go do domu, nie będziemy go tu katować. No ale jest, słuchajcie, trafiony. <laughs> Kurde. Nie no, marzenie, zawsze było moim takim marzeniem wykopać hełm, że trafił się niemiecki, no ale tu słuchajcie, no w Niemczech raczej się inno amerykański, może angielski jakiś się trafi.
No i ruskie może jeszcze, nie?
Nie, ruskie u nas nie było.
Tu angielskie, ja tu się bardziej angielskiego spodziewałem.
Angielskie bardziej, nie? No angielskich rzeczy, bo tu angielskie stacje, no widać, że, ale że on jest cały, kurde.
No ale dostał Niemiec w czapę.
Tu jest trochę taki. <laughs> Wuja, teraz nie będziemy. Dobra. Dobra, emocje trochę nam tu opadły. <laughs> Kurde. Nie no, elegancko, naprawdę. Jest to Wehrmacht. Jaki to model, nie wiem, trzeba to sprawdzić na spokojnie.
35 chyba.
Ach, ty tam wujek się znasz na ty znasz się na hełmach?
Nie.
<laughs> No jakiś to na pewno jest, nie? <laughs> Ale na pewno niemiecki, bo jest taki ma TT tutaj, wiesz?
No.
No to takie typowe wehrmachtowskie.
Typowy ten, nie? <clears throat> Będziesz miał na mutur teraz.
Na mutur.
<laughs>
<laughs> No elegancko, fajne znalezisko, naprawdę. Cieszy mnie niezmiernie. Bo w końcu po czasie kopania tych garków i tego wszystkiego w końcu zostało trafione to, co miało zostać trafione. Także jest super elegancko, wujek, nie? Także mój fan jest już dzisiaj przebity.
Tak.
No ty też masz fajny fan, fajna jest ta podkowa, no ale wiadomo, hełm to hełm, nie wuja, czy nie?
No ale jak?
No wuj jeszcze zdjęcia robi. <laughs> Kurde, naprawdę konkretne trafienie. Słuchajcie, kolejne znalezisko świadczącym o tym, że tu Wehrmacht był. Latuje groszek. Groszek, co ja gadam. Groszek, tak zwany gaciowiec przez niektórych, ale nie jest to gaciowiec, ten akurat jest z trzema dziurkami. Niestety trochę do słońca, niestety ten stan tego... Powiem wam szczerze, że te fanty tu gorzej wychodzą niż na polu, a wiadomo, na polach kopiemy przeważnie lasy to tylko ewentualnie na zamianę, bo do lasków tak nie za bardzo. Jest to celtowy guzik, tak zwany celtban na uposażeniu żołnierzy Wehrmachtu. No stan jak widać taki jaki jest. No ale oczywiście kolejny ślad świadczący o tym, że tu żołnierze Wehrmachtu byli. Wujek coś trafił. Co masz? Pomału, delikatnie wyciągaj. Ty kurwa za bardzo szarpiesz to wszystko. To może całkiem być coś fajnego, wiesz? Co ty myślisz? To kurde, dla mnie to wygląda bardzo staro i bardzo interesująco. To jakaś rura?
No ale zielony.
No zielona, to może od płotu, ale co to jest? No weź tu trochę tu dźwignij łopatą spod spodu.
Ale widać, że to stare jest, wujek.
No.
No nic świeżego to raczej nie jest. No nic świeżego to nie wygląda. Nie?
Parasol czy? Nie, nie, nie.
Parasol? Nie, gdzie parasol?
Może pancerz.
Pancerfaust. Chyba sam wygląda jak Pancerfausty. <laughs> No ale to nie zmienia tematu, że kolejne jakieś tu znalezisko leśne. Oczywiście zabierać tego nie będziemy, będziemy tego na plecach dźwigać. No raczej nie, nie, ale mówię, warto tu się pokręcić, bo tam, gdzie wychodzą <laughs> stalowe hełmy, tam warto się pokręcić. Łuski oczywiście też tu są, ale już jedno widzieliście, nie będę wam tego nagrywał, tych łusek i zbierał tego oczywiście, bo też łusek nie kolekcjonuję. No dobra, słuchajcie, jedziemy tutaj dalej, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Kolejne leśne znalezisko. Łańcuch. Jakiś starszy, no może być starszy. A może być jakiś współczesny, ale widać, że w tej ziemi trochę leży. Także można przypuszczać, że jest jakiś starszy. Może czasy II wojny światowej, coś nie liczyłbym na to. Za świeżo mi to wygląda. Dobra, kolejne znalezisko, jak widać. Zo, wujek. Pod drzewem, głęboko. Kopiemy. Stare jakieś drzewo tutaj wycięte już przez tego właściciela naszego. No to trzeba rozkopywać, wiesz, tam ja ten hełm też musiałem rozkopać, bo i tak mi się wydaje, że go tam ciepłem trochę, on taki trochę tam odłamał się, no ale niestety, takie są uroki wykopek, się wali tą łopatą w tą ziemię, by się coś wykopać.
Mhm.
To nigdy nie wiadomo, na co tam trafisz.
Jo.
Wiesz, głęboko, wiesz, na wierzchu to tam kapsle, nie wiadomo, no ale tutaj z głębokości można fajnego coś wykopać. Zresztą ten hełm nie był jakiejś wielkiej głębokości. Dobra, wujek, kop. Nie będziemy tego tu przeciągać. Nie ma co, mówię do wujka, trzeba to rozkopać, sprawdziłem trochę to ręką. Kurde, no taki mazarys kolejnego hełmu, wujek. <laughs> To były jaja, co? Ale słuchaj, nigdy nie wiesz, co trafisz. A komary tu są giganty, wam powiem. Dobrze, my mamy długie rękawy, to tego tak nie czujemy, ale mogę wam pokazać. O. <laughs> Musisz to całe rozkopać, inaczej nie ma szans. Ale by były jaja, jak to były drugi ten.
Kurwa, to
Komary, no. No szkoda, bo to wiesz, no nigdy nie wiesz, co wykopiesz. To jest właśnie w tym najpiękniejsze, dlatego teraz byś to zostawił, a śmieć złą, widziałeś.
no.
Kopnięty. No tyle razy to żeśmy się już tych śmieci nakopali, no ale w końcu coś się dało trafić, nie? Spróbuj to łopatą podważyć. Trochę tu przeciągniemy, ale wujek będzie walczył. <laughs> Nie, taki
Jakiś garnek, przykrywka.
kop, wyciągaj, garnek to w ogóle, tym bardziej.
No miałem takie kurde wrażenie, jakby to no coś okrągłego na pewno, nie?
No ale...
Jak nie wykopiesz, to się nie dowiesz. Dosyć głęboko jest to tutaj, dlatego warto to wykopać. <laughs> Wujek, ja cały czas nagrywam, wujek. <laughs> Wujek walczy jak lew. Co?
Nie, to nie będzie. Tu jest jakiś...
Co to może być? Zmęczony, ale podnoś to już teraz.
Myślałem, że samo wyjdzie.
<laughs> Samo nic ci nie wyjdzie. Ale już podważyłeś, to widziałem, że luźne było.
Ja.
No. No co ty? Ale ci powiem, to taki konkretny. Chyba nie konkretny. No śmieć, no wiadomo, no śmieć, no ale... Wujek, no nie wykopiesz, to się nie dowiesz. No niestety te wykopki z powrotem z tym do dziur, no bo nie będziemy tego taszczyć przecież, tego śmiecia złomu. No bo to jest bez sensu. No dobra, wujek, co? Pomału będziemy kończyć na dzisiaj przygodę. No tak jakby tu jakaś stara droga szła. Tak to wygląda bynajmniej. <laughs> Słuchajcie, no krągłość wlatuje, normalnie jestem uradowany, bo już nie pamiętam, wujek, kiedy myśmy, no nie liczę plaży, nie? Kiedy myśmy jakąkolwiek monetę wykopali, wiadomo, na polach tego jest pełno. No aha, gdzie ona teraz jest? <laughs> To jest dobre pytanie. Gdzieś ona była. Aj, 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 aj. No ale jest pinpointer w końcu naładowany, bo przedostatnio w tym lesie walczyłem tu bez pinpointera, na pewno, naprawdę nie było to nic miłego. Jest to. Co my tu mamy? Ej, myślałem, że Weimar, a to wujek, a to złoto Europy. 10 centów, także plażowe znalezisko, 10 centów. Takie jeszcze w fajnym stanie, widać, że niedawno ktoś to tu zgubił. <laughs> Może poszukamy, może komuś się jeszcze tu usypało, trzeba to oblecić dookoła. No dobra, monetę oczywiście zabieramy do torby i spróbujemy tu coś jeszcze znaleźć. Czułem, że to nie koniec, słuchajcie, tam jest kolejny jakiś sygnał. Namierzymy to, fajny sygnał, taki na monetę walący. A nie, tym razem nie moneta. Myślałem, że to moneta, to jakiś niestety papierek. Co było, jedziemy z podsumowaniem, nie? <laughs> Kurde. Śmieci nakopane, oczywiście nie jest wszystko, te większe kotlety żeśmy nie brali, no bo gdzie mamy to zapakować, to naszą torbę nie za bardzo. Słuchajcie, no u mnie takie żelastwo, to jest tu ciekawe, jakaś może lufa, <laughs> już sobie dodaję. No ciekawe, no słuchajcie, jest tutaj łuska jedna, ale słuchajcie, no jest tak oblepiona ta łuska. Czy to jest mauserowa? Nie wiem. Może, niekoniecznie. Jakiś ten nalot taki jest nie za bardzo. Łuski oczywiście nie mają takich nalotów, ale widać ten las robi z tym co innego. Słuchajcie, pierścień wiodący. Także znak był, że coś tu się działo. Jakiś gwóźdź, pierdoły, jedna moneta, 10 centów, eurocentów. <laughs> Ale jest. Wujka to, wujek to w ogóle jakby w piaskownicy <laughs> na wykopkach był, same jakieś... Ale widać, że to są stare, wiesz?
No.
Widać, że to są stare, jakieś... Kurde, co to jest, ej?
Jakiś wojskowy chyba, coś, nie?
No jakiś wojskowy, no.
Widać, że to są stare samochody. Tu też jakiś stary Trabant albo co to, jakiś stary Volkswagen. <laughs> No ja wuja. Fan dnia wiadomo. <laughs> Zaraz wam oczywiście. Wuja, dawaj od razu telefon, zobaczymy, co to jest za jeden. On się sypie. Już lepiej, tu lepiej nie ocierać, nie dotykać, bo zaczyna się nam sypać ten cały hełm. <laughs> No fan dnia, wiadomo. Nie jeden ma chrapkę na taki hełm, żeby wykopać. No mi się w końcu udało po tych wszystkich, po 4 latach poszukiwań. Masz? Skakuj tutaj, pokażemy zaraz. To ma taką dziurkę. Zobacz, taki dziurek tutaj ma, nie? Taką dziurkę tu ma. Takie tutaj zaokrąglenia. Powiem wam, fajny stan tego jest. Tu masz jakieś takie końcówki. Nie wiem, jakieś też metalowe jest. No. Także fancik naprawdę godny, godny uwagi, kurde, jak dla mnie. Pokaż wuja, masz ty tam odkryte te hełmy już? To będzie ten.
Ten?
Jo. Poczekaj, pokaż mi go. Zaraz my go tu odkryjemy. Także mamy już znaleziony, słuchajcie. Wehrmacht M35. Stalowy hełm pasuje idealnie z tą dziurką. Tu też jak widać na tym telefonie, albo i nie widać, czekaj. O, teraz będzie lepiej, także. Słuchajcie, no jest hełm <laughs> i mega fant moim zdaniem. Także wujek, także trafione zostało pięknie.
No.
Wujek, na ciebie jeszcze przyjdzie czas.
No.
Ale słuchajcie, ten lasek jeszcze zaskoczy, tak mi się wydaje. Warto tu się pokręcić, teraz on trochę tu zarósł. No, myśmy tu byli zimą, nie? To on taki jeszcze zarośnięty nie był. No wiadomo, przyjdzie ta zima, on się... Te krzaczory zaczynają rosnąć. Tu jest na pewno trochę jeszcze do przejścia na pewno ze 2-3 razy.
No.
Także jak dla mnie wypadł oczywiście na mega, mega plus dla wujka.
Też.
Na mega plus. I tyle, słuchajcie, będziemy się z wami żegnać. Oczywiście nowi widzowie, jak się filmik podobał, cały czas zachęcam do tej subskrypcji, kliknijcie dzwoneczka, żeby być na bieżąco. I co, widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Hejo!